Jak nas przywieźli tam i widzieli ten obóz i tych ludzi w tych pasiakach, jeszcze tam była taka beczka, wie pan, te drewniana, co te jedzenie przywozili. To, on, to obozowe ludzie tak z tymi paluszkami wylizali ten obiad, to, a, a Niemcy jeszcze bili ich gumami i odganiali, odpędzali od tych beczków. Tośmy okropnie płakali. Powiedzieli, że idziemy tu na stracenie. Wszyscy musieli wychodzić z tego bloku na dwór, ustawiani byli ten blokowy, taki na starszy, ustawiał nas po pięć w rzędach. No i ten Niemiec, czekali na tego Niemca, przychodził i liczył. A jak się pomylił, to stali po cztery, po trzy godziny. Nie było tam wolno usiąść. Jeszcze przeglądał się, przechodził, przeglądał się, jak widzi, jak ktoś jest chory, słaby, nie podobała mu się twarz, to zaraz kazał mi z tej, z tej piątki, z tego rzędu. Bo zaraz do pieca brali i palili takich ludzi. Że tam pilnował, nabrałam tę wodę, idę, a on mnie uderzył tutaj tak z tym kijem w głowę, z tyłu, przecież co ja dziecko miałam. Wylałam te z banki tę wodę, poprzewróciłam się i nie wiedziałam, co się ze mną robi, nic. Ale wylała się ta woda, bo cała mokra byłam. Trzy, trzy cygany uciekli z tego obozu, ale złapali ich. Złapali, to przynieśli na ten obóz. To my mieli karę cały dzień. Za to stali, układali nasz piątkę i, i my się na to patrzyli, jak ich wieszają. Musieliśmy się wszystkie patrzeć na to. No. I, i czy to oni byli ze dwa, chociaż już byli nieżywi, już byli powieszeni trupem. Jeszcze ze trzy dni ich trzymali, żebyśmy tylko widzieli to, żebyśmy mieli taki ten pokaz na oczy. A tak to od razu pieca brali. A takich małych, to nawet szkoda im było te, tego gazu na takich dzieci w becikach. Popalili w piecach, w tym krematorium. Jeszcze na, na tym ognisko zrobili takie duże. I zaraz jak nasz ostatni transport zrobili, przebiórkę ostatni, to nas zaraz wysłali do tej murowanej Oświęcimi. I nie stamtąd. No a ich do pieca tę noc brali z tymi dziećmi. Tych matków, tych rodziców, takich, takie co niezdolne do pracy byli, tych kalików.
No i matki z dzieciami zaraz wszystko do pieca poszli. Bo na rano my tam przenocowali w Oświęcimie w tym murowaniu i wracaliśmy z powrotem koło naszego obozu, tam koło tego Oświęcina, co byliśmy w Brzezince, nie? To już nikogo nie było. Była ta brama jak szeroka otwarta i nie było ani jednej duszy już tam w tym obozie. Już byli pustki.